Siemaneczko, ja jestem Kielomaniak i zapraszam was do kolejnego odcinku z serii Posłannik Margonem. Dzisiaj sobie troszkę podekspimy na Kielomaniaku, ale zanim to zrobimy, jeszcze szybko wpiszę kod do gry kropka p l, bo dostałem właśnie wiadomość, w którym doleciały mi esełki, a teraz każdą sumę, którą mam, chcę wpłacać na... O co to za matrioszki? Aha, no tak, dobra. Każdą sumę, którą mam, chcę wpłacać na... do skarbców, do klanu.
You go, I'll be okay.
Ale najpierw muszę wejść w konto premium.
Just a little fate, it'll be okay.
Tak, mam konto premium i teraz bym chciał
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
wpłacić pakiet promocyjny. Oczywiście, oczywiście się to robi.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Już szybko piszę i lecimy sobie z expem.
I do now that a little peace and put my tiny thought to sleep. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind.
Nie wiem, zawsze wpisuję i nigdy nie jestem pewien, czy dobrze wpisałem. <laughs> Takie, taka sytuacja. Dobra, mamy to. Leci, cyk. Wybieramy moje dziesięć esełek i teraz sobie wchodzę do klanu. dziesięć esełek wpłacamy.
I'll be okay, and I can dream the rest away.
Dobra, mamy teraz aktualnie pięćset pięćdziesiąt trzy esełki.
It'll be sure takes its precious time.
Nie jest najgorzej. E, E Q na siódmy level wystarczy, siódmy level mam, czyli wszystko zajebiste.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
Tak, dresiarz jest, jest, idziemy dalej. Będziemy ściągać haracze. Myślę, że teraz na wilki nie powinno być zajęte. Albo się pomyliłem. Co to tak nie, kurczę.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time. I do now that a little peace and put my tiny thought to sleep.
No, taksi.
It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no arrival time.
Zaraz szybko włączę i wyłączę i powinno to z tego być.
Time.
Nie wiem, czego to się stało, że mi tak to ścinało, kurczę. O, teraz zajebiście. Teraz jest pizdeczka. Dobra, lecimy, lecimy na... Na wilki. Tylko kurczę, czego to jest zajęte? Aha, to takie jeszcze malutkie mam. Yy, pokażę wam na fanpage'u, tylko przez fanpage dojdę. Jeśli ktoś by chciał, jeśli ktoś by chciał być zainteresowany moderowaniem forum Margonem, tutaj chyba na stronie Margonem jest, to możecie spróbować swoich sił.
So have I.
I to jest chyba tutaj bodajże. Niech w tym czasie akurat nam się zrespią wilki. O, akurat jednego wilka mogę szybko zajebać.
And put my it couldn't be a longer time.
Dobra, jest.
I feel like I am walking blind.
Tak, w tym temacie.
I have no arrival time.
Tutaj macie.
There are no ledge at the side.
Yy... Witajcie, zdecydowałem się na forum. Potrzebni są nowi moderatorzy, którzy pomogą odciążyć obecnych i zapewnić odpowiedni porządek. W dniu dzisiejszym ogłaszam otwarcie rekrutacji na stanowisko moderatora forum.
Termin składania podania to trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego rok. Trzy osoby są, jak widzicie, do przyjęcia. Cztery que-, cztery sektory, pierwsza pomoc, questy, dział profesji, dorywczo, karczma i off-topic, czyli nawet pięć. Yy, jeśli ktoś nie ma kasy, a jest w stanie, czy ja na tyle nie mam czasu, żeby akurat yy, siedzieć, bo trzeba aktywnie wykonywać obowiązki. trzydzieści smoczek łez, czyli tak byście zarabiali trzydzieści złotych miesięcznie. Yy, znaczy, jeśli ktoś chce, zawsze oczywiście coś, coś dostać. Dostaje premię za pół roku stażu, premię za rok stażu, darmowe paczki gadżetów związanych z Margonem, czyli jest jakaś szansa, możecie sobie coś dorobić, ale musicie mieć siedemnaście lat. To jest taki wiek między siedemnastym a osiemnastym, do osiemnastu możecie pracować. Czy nie są duże pieniądze, ale jeśli ktoś chce sobie dorobić i lubi Margonem i lubi przyszedł na forum Margonem, to jak najbardziej. Yy, tylko jest taki malutki ale, sto punktów reputacji, ja nawet nie mam, tylko że mało to siedzę na forum. Staż w grze minimum rok, cierpliwy, dyspozycyjny, systematyczny. Masz tyrać i nie dużo się nie odzywać. Dobra. Tak wam pokazałem więcej. Kurczę, czyszczą mi kurczę te wilki. Tak sobie myślę, jakiś odpowiednik tych wilków na ten level. Ale nie chcę się nigdzie iść. Mogę troszkę wyższy level wbić. Tą grupę czteroosobową nawet nie ruszam, bo, bo mi się nie chce wracać. Fajnie mamy błogo, które zniknie za pięć minut. To już nie jest tak fajnie, już nie jest tak kolorowo. No, pamiętajcie o... Znaczy szansa jeszcze jest do dojścia do klanu, tylko przed, stranem, przed strojem klanowym jeszcze są mniejsze wymagania. Po stroju, jak już będzie strój klanowy, to już wtedy nie będzie tak łatwo, nie będzie każdy mógł yy, wejść do klanu. A drugie, co będzie przeprowadzona rozmowa na TeamSpeaku i na pewno będzie wymogiem posiadania TeamSpeaka. To jest dwa. To już już trzy w sumie.
I can dream the rest away.
Także to jest wszystko zależy od Was. Yy, Strój klanowy już w tym tygodniu, jeśli tylko dostanę pierwszą, co dostanę yy, klatkę, mam dostać klatkę od Azor Ahora jakoś tak, nie jestem pewien, nie jest, jeśli przekręciłem twoje imię, to przepraszam. Dostać wam info na maila i wtedy wam pokażę pierwszą klatkę stroju męskiego.
I feel like I I have no arrival time. There are no legible signs.
Ech, także będzie fajnie. Jest, jest, yy, strój jest wzorowany na jakimś stroju arystokracji, także będzie jakiś taki strój dystyngowany, elegancki, zarazem yy, wojownika. No. O kolorze śniadobladego, śniadoblady, śniadoblady, pomarańczowy róż, bladośniady,
Away. It'll be it it time.
bladośniady,
It
bladośniady, koperkowy róż. Tak to <laughs> powinno być, dobra, ale mnie zacięło. Dobra, nic, lecimy sobie z levelem, bo jest do tego okazja. Jest teraz chyba dziesiąta trzydzieści, teraz nie ma dużo ludzi i na tych niskich levelach można sobie na spokojnie poekspić.
I turn my head to one thought at a time.
Nie, a czy ja się nie uleczyłem?
I do not let
A nie popatrzyłem sobie. Sprawdzę sobie tylko, czy przykładowo Mikołaj, czy ja go zapisanego. O, oczywiście. Zajebiście. Yy, długo nie trzeba czekać, bo parę sekund, także na luzie.
Opsa, już jesteśmy uleczeni. Mamy sto procent H P. Mam też trochę strzał na siódmy level. No tak, to jest oczywiście tropiciel, bo ostatnio sobie <laughs> kupiłem strzały na łowcę, lecę pięknie. Szybko sobie gumę cyknę, bo lubię.
It sure takes its precious time.
Jeśli tam wejdziecie sobie na forum, trochę poszperacie, to również możecie sobie zagłosować.
It sure takes its precious time, but it's
Może nie, wypełnić ankietę odnośnie
I turn my head to the sky, I focus one thought at a time. I do not let the little thieves under my tiny sleep. It couldn't be a longer time.
na forum odnośnie
I am walking blind. I have no reliable time.
mm, wyniku z gry.
There are no
Może nie tak, yy, ale wam powiedziałem. Odnośnie przyjemności grania w tą grę. Po prostu co wam się podoba, co wam się nie podoba. Jeśli będziecie chcieli, to ja mogę wam podać link w opisie. To jest dobre, jeśli dużo ludzi zagłosuje, być może coś się zmieni. Na przykład ja bym dużo zmienił w profesjach. Bym się coś pobawił. Była możliwość, prowadziłbym jakąś nową profesję. Byłoby ciekawie, to dałoby smaku gry. Wiem, że swego czasu tak samo już była opcja,
Just a little touch of fate, it'll be
jeszcze wchodziła, to wchodziło jakaś nowa, nowa mapka, może nowa, nowy, jak to powiedzieć, nowe okno gry,
But it's got rights and so I focus one
które ponoć jest dwa razy większe i się gra też przyjemnie.
the little thieves
Bo tak szczerze powiem, mało na tym widać, jak, jak
I have no reliable time.
nawet jeśli z kimś już rozmawiał. O, to sobie przede wszystkim piszę. Mam takie coś, to praktycznie mam malutką klateczkę, no i która, na której nic nie widać. Także trochę nie halo. Jest wilczek, to go atakujemy. czterdzieści dwa procent, także niedużo nam brakuje do levela. Nawet te zjawy możemy pobić. Potem byśmy mogli w sumie się tutaj też na, na zjawy, na tych upiornych, na... Za dużo nie leci, ale trzy procent leci, także nie jest najgorzej. Aha, także jeśli macie, bo już z tego co wiem, część osób pisała podanie, poda, pisała podanie na forum. I nie wiem, nie dało znaku w ogóle, znaku życia. Wystarczy wejść sobie w Margonem na forum, który i tak będzie, jeśli znajdziecie go, ten link do rekrutacji znajdziecie. Znajdziecie go w filmem, filmem z rekrutacją w opisie tam. I tam macie, jeśli dobrze przeczytacie, macie opis, w którym, w którym są osoby odpowiedzialne za
Takes its precious time, but it's got rights and so
Są osoby odpowiedzialne za przyjmowanie. Są to namiestnicy, inaczej mówiąc Rada Klanu. Wystarczy do nich napisać wiadomość online, wiadomość zwykłą. Jeśli ich nie ma, to napiszcie wiadomość na skrzynkę, załóżmy z terminem, czy tam godziną, w której będziecie mogli być i w której załóżmy namiestnik mógłby być z wami się porozumieć. No i to było na tyle, jeśli chodzi o to, bo często właśnie jeśli ktoś chce wejść do klanu, pisze, ale póki to cichutko. O, mogę sobie tu do góry podejść. Fajnie level leci, o to chodzi. W miarę wolne expowisko, tam chyba jedna osoba wybija mi, no ale nigdy nie jest tak cudownie, że wyjdziecie sobie i wszyscy sobie wychodzą. Ty mówisz zajęte i wszyscy mówisz tylko od ciebie do ciebie, e, wszyscy wypierdalać. No tak dobrze nie ma. Eee, chciałbym wbić na tym kielomaniaku sześćdziesiąty piąty minimum, żeby wbić sobie na Krugera.
The little piece under my tiny sleep. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no real time.
Ile mamy hapsa? Nie najgorzej. No tu już nam się wilki zrespiły. Także możemy sobie pobić. Myślę, że do jedenastego levela tutaj można pobić. Potem mógłbym sobie pójść na, na mrówki, na niedźwiadki. Takie różne inne rzeczy. To jest grupa chyba, to trzeba się... A nie, to nawet nie jest grupa. Spoko. Ja nawet nie mam miejsca tutaj, ale jaja.
It sure takes
A to zaraz. Albo nie, lepiej sprzedać te kły, pazury wyrzucić.
its precious time. It sure takes its precious time. It has got rights and so have I.
No, to jest taki bajer, że mi się strzały kończą. A do czternastego levela trochę brakuje.
One thought at a time. I do
Trochę głupio zrobiłem.
my tiny sleep. It couldn't be a longer I am walking blind.
Bada base.
I have no real time. There are no ledge of the
Nie no, co ja robię? Tarararara, brudna Oriana. Dobra, wchodzimy. Ajajaj, pięknie wiesz, co tu jeszcze pomryknąć nadziei, wołanie poczty. Aha, tak, to jest, to było bodajże z eventu, eventu.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just
Ładnie. Jeszcze chwilę będzie level. Może czternasty, nie no, czy czternastego raczej chyba nie wbiję tutaj.
rights and so have I.
Tym bardziej pasowałoby zrobić przemalowanie w, w, w itemach.
Focus one thought at a time. I do not let the little
Sewa, sewa.
be alone.
O, tu jeszcze jest wilczek, proszę bardzo. Au!
I have no real time. There are no ledge of the side.
Tak jest chyba taki kawał był, co idzie... Idzie, idzie gówno... Idzie gówno przez pustynię i nagle spotyka drugie gówno i pyta się, ej gówno, gdzie ty idziesz? Na wojnę idę. Mogę iść z tobą? Jasne. I idą, idą dwa gówna przez, przez pustynię i spotykają sraczkę. Ej, gówna, gdzie wy idziecie? Na wojnę. Mogę iść z wami? Nie. Wojna jest dla twardzieli.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
<laughs> Dobra, mam level dziesiąty, ale to zleciało, no nie wiem kiedy, powiem wam szczerze. Tylko tak, teraz muszę iść w lewo. Nie wiem, czy jestem w stanie zabić tą trzyosobową grupkę. No próbujemy. A i to trzymaj tralala. No i ładnie. My ding ding dong. Padliśmy dziesięć sekund, to jest szybko. Może by co szybko zmienił. O, już myślę, że zrobię tego questa u Idali. Nie, nie u Idali. Sorry, pomyliłem się.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Aha, dobra. Szybki quest u Lidii nie będzie zły, bo to jest łatwy quest.
I do not like the little thieves under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind.
Yy, nie będę wam czytał. Po prostu chodzi o sprawy startowo-majtkowe.
I know right time, there are no letters sign.
Yy, chodzi o to, że Lidia yy, strasznie ściska, yy, no to nie chce dać i Den się zdenerwował. Powiedział, że jeśli nie da, to on nie wróci do wioski. I teraz yy, Lidia musi zluzować majtki, bo inaczej nic z tego nie będzie.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay.
No, mniej więcej wyjaśniłem.
It sure takes its precious time.
Teraz tak.
It sure takes its precious time.
<laughs>
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
Powiem jej, że, że Den uważa, że każdemu daje, tylko nie jemu. <laughs> I nic z tego nie będzie, z tego związku. Że jest zdzira i szmata. <laughs>
I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Dobra.
I do not like the little thieves under my
Tak, dopóki nie przestaniesz nikomu dać, jakby dopóki nie przestaniesz wszystkim dawać, to nie ma szans, że wrócę, bo strasznie żałuję.
be a longer time. I feel like I am walking blind. I know right time, there are no letters sign.
I teraz dała jej ten pokojową chusteczkę od Lidii, że, że już tylko jej, jego kluczyk będzie pasował do niej. Dobra. I co? Że strasznie żałuję. Że strasznie żałuję. Ale jest niewyspana, bo była u, u Salome. Dobra.
It sure takes its precious time.
Eee, wysmarkał się w nią.
Takes its precious time.
Tak jest.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
<laughs> Potem wiercił w nosie. Podeptał.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Nie wiem, że zjebałem tego questa.
I do not let the little thieves under my tightly planned sleep. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no arrival time. There are no legible signs.
Ha, teraz ja się za nią wezmę. Ja, ale jaja. <laughs> Tak zrobiłem quest, że go nie zrobiłem. <laughs> ale, ale siara, dobra. <laughs> Ja pierniczę, dobra. <laughs> Walić ten quest. A co walić? Kupię sobie hełm na aukcji. O, co zacięło.
You go and I'll be okay.
O, o.
The rest away. It's just a little touch of fate. It'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
Tararara.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Wbijam jedenasty level i, i podwijam kiecę i lecę.
I do not let the little thieves under my tightly be a longer time.
Użyję Q, żeby się ładnie uleczyć.
I feel like I am walking blind. I have no arrival time. There are no legible signs.
Przedtem te świnie mnie zabiły. A, w sumie jeszcze trochę brakuje mi, aby nie patrzył tego levela. Ta osoba za każdego wilka dostaje, nie wiem, jakieś siedem procent? Nawet nie, pięć procent, czyli muszę zabić dziesięć wilków. Tak, tak wam powiedziałem historię życia yy, linii, co ma między nogami skarbonkę. Że nie zrobiłem questu, siara jak...
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
No, teraz trzy osoby, kurczę, łapią nam te te. Pytam się, czy grupę robimy. Panowie, grupa na wilki. Trzyosobowe. Dawaj, chodź, przyjmę cię do grupy, kolego. Chodź. Kiroi, co jest grane z tobą? Czego mi nie odpisujesz? Czego mnie olewasz? A to świnia.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate.
A ciekawe ten.
It'll be okay.
Mam do rozdania dziesięć ka.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
Ciekawe, czy będą chcieli, czy się odezwą.
I turn my head to the sky, focus one thought at a time. I do not let the little Under my tightly buttoned sleeve, it couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no real time. There are no
No i tak chyba oni zaczęli przygodę Margonem. Jeszcze nie trybią. Nie, nie, jak to się mówi? Tracą wątek. Nie kumają czaczy. Także trzeba im wybaczyć. To są przyszłe, nowe pokolenie takie, jak to się mówi, kociarstwo Margonem. Napki, takie, które nie wiedzą, o co chodzi.
It sure takes its precious time.
Jakby też inaczej powiedzieć.
It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I.
No na dwóch zabiłem się, jakim cudem. No i co, za ciemny ekran?
I turn my head to the sky, focus one thought at a time.
Ale wstyd, no ile mam tego? sześćdziesiąt trzy procent, kurczę, jeszcze trochę brakuje, a...
It couldn't be a longer time.
No w sumie się nie dziwię, jak on strzał na siódmy level.
I have no real time, there are no ledge of the side.
dwunastego fajną mam kuszę już na tropiciela. Można by ją założyć. Dobra, ostatnia szansa. Czyli tak, jeśli nam pięć procent przypada na level, także potrzebujemy pięć razy osiem to jest czterdzieści, ale to nie potrzebujemy siedem wilków. Sprawdźmy, nie licząc grupy.
It sure takes its precious time.
No nawet nie, bo to po cztery procent dostaje.
It sure takes its precious time.
Także nawet dziewięć procent.
Precious time, but it's got rights and so have I.
Także nawet dziewięć wilków, dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć.
To the sky, focus one thought at a time.
To też mało.
I do not let the little bees under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind.
Ta, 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 ta.
I have no real time. There are no ledge of the side.
Jeśli film wam się podoba, to dajcie łapkę. Jeśli coś jest nie tak w tym filmie, to, to napiszcie w komentarzu, jeśli postaram tego zmienić. Yy, dodatkowo dodam to, że możecie również yy, sprawdzić moje nowe gry, które są w blogu technicznym. Niedługo zrobię jakąś serię, gdzie mogli w co zagrać. Yy, jeśli chodzi o Counter Strike'a, to też niedługo będzie jakiś meczyk. Myślę, że jeśli byśmy nagrywali grupowo, to na pewno Szutca. Yy, wyścig zbrojeń. Wyścig zbrojeń to, to taka krótka gra i można by coś nagrać. Dobra, także co, to było na tyle. Aha, jeszcze macie fanpage. Macie też fanpage yy, w opisie. Także chyba wszystko wam podałem. Także dzięki, na razie, usłyszenia.